Siemka, tu Justyna Tibijka. Dziś pokażę Wam jedno z miejsc, gdzie możemy wykopać Leecha. Itemek potrzebny do oswojenia Water Buffalo. W tym miejscu na bagnie używamy łopaty. Niestety mi się nie udało. Raz na tydzień można spróbować. Zazwyczaj wyskakuje diament lub dead snake. Może Wam się uda. Trzymajcie się, pa pa.